Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Nothing możemy ustawić odblokowywanie telefonu na odcisk palca. Także zapraszam do oglądania. Aby włączyć blokadę na odcisk palca, musimy oczywiście przejść do ustawień. Także wchodzimy w ustawienia, następnie wchodzimy w opcję bezpieczeństwo i prywatność. Następnie schodzimy niżej i wchodzimy w odblokowywanie urządzenia. To jest druga opcja. Następnie wchodzimy w odcisk palca. Teraz musimy potwierdzić nasz pierwszy wzór, który posiadaliśmy na naszym telefonie. I teraz w tym momencie dajemy konfiguruj. I tutaj mamy kółeczko, gdzie mamy dać nasz palec, więc dokładamy tutaj palec i skanujemy. Widzicie, teraz musimy skanować nasze krawędź naszego palca. Kierujcie się zgodnie z waszą instrukcją, co wam każe tutaj telefon robić. Dajemy gotowe i sprawdźmy, czy to działa. Włączymy nasz telefon. Włączymy. I teraz jak widzicie, na dole ekranu mamy takie kółeczko, więc przytrzymujemy i nasz telefon się odblokowuje. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć!